Wychowanka Cracovii taka porażka jest bardziej bolesna, jeszcze, jeszcze dwójnasób bolesna niż gdybyś to był nie wiem, piłkarz zagraniczny piłkarz.
Ciężko mi tak stwierdzić, to trzeba zapytać tych zagranicznych, na pewno mnie to bardzo boli, ale myślę, że wszystkich to boli, bo nie tak sobie myśleliśmy o tym meczu i nie tak myśleliśmy, że, nie, że będziemy w innych nastrojach trochę po, po tym meczu.
No, myślę, że jeszcze o tej sytuacji z pierwszej połowy, tam no, piłka dosłownie o centymetry minęła słupek. To była sytuacja na dwa jeden, no mogło się to inaczej ułożyć, prawda?
No zgadza się, zgadza się, no ale też nie ma co rozpamiętywać. No, myślę, że musimy przede wszystkim wyciągnąć wnioski z tego, co się stało na samym początku meczu, bo nie możemy tak wejść w mecz i tracić dwóch bramek od razu. Byliśmy przygotowani na to, gdzieś uczulaliśmy się na to, że, że Wisła ruszy na nas, bo, bo zazwyczaj tak robi u siebie, szczególnie w derbach i no i gdzieś, gdzieś no, nie wyszło to tak, jak miało być, no bo dwie bramki szybko i to ustawiło mecz.
Mhm.
W drugiej połowie zaiskrzyło między tobą a Łukaszem Burligą. O co poszło i czy sobie wyjaśniliście sprawę?
Tam była no, trochę kawałek twardszej gry. Burliga, Łukasz mnie, Łukasz mnie faulował. Ja gdzieś tam też odruchowo może za dużo gdzieś siły dołożyłem, ale, ale wyjaśniliśmy sobie to szybko, bo jego coś po prostu zakuło w dwójce i on to nawet sędziemu powiedział, żeby nie było żadnych nieprzyjemności, także też szacunek i w porządku się zachował. I dziękuję mu za to, bo, bo nie szukał gdzieś na siłę zwady, tylko coś go zakuło i, i od razu to sędziemu powiedział, także fajnie, fajnie, że tak się zachował.
Mhm. Mateusz, ta zmiana strony z, z Sergiu Hanką to, to dobry pomysł? Ty się, ty się lepiej czujesz na, na tej prawej stronie?
Czy to jest decyzja trenera, tak, takie mieliśmy założenia pod te, pod te mecze, że, że akurat na prawej stronie będę wykorzystywany, ale gdzieś w trakcie meczu i tak to się rotowało, bo, bo i w pierwszej połowie chwilę grałem na, na lewej stronie i w drugiej połowie też już pod koniec grałem na lewej stronie, gdzieś to, gdzieś to jest wymienne.
Mhm. Jak teraz widzisz tą waszą batalię o, o ósemkę? Wydawało się, że jesteście na, na bardzo dobrej drodze. No, no dalej to jest, to jest przewaga, natomiast no już jest styk z zespołami, które was gonią.
Wszyscy chcą, no jest te dziesięć zespołów praktycznie, które chcą być w tej pierwszej ósemce i się liczą o, o walce o to, także no, no nikt nie odpuści. Eee, musimy być tego pewni. Teraz każdy mecz będzie, w zasadzie każdy mecz był i będzie na, na wagę eee, tej pierwszej ósemki, także musimy być bardzo mocno skoncentrowani i w każdym meczu po prostu wygrywać i, i sobie zapewnić ten udział w pierwszej ósemce.
No to już teraz będzie przerwa na reprezentację, natomiast dla ciebie taka odskocznia, to powołanie do reprezentacji młodzieżowej. No tego chciałeś, prawda? Do tego dążyłeś, więc no, otwiera się pole do popisu teraz w tych meczach towarzyskich.
Na pewno jest to wielkie wyróżnienie i zaszczyt.
Postaram się wykorzystać e, to zaufanie, które dostałem obdarzony i wiadomo, że trener e, Czesław Michniewicz chce zobaczyć, jak funkcjonuje w zespole, który na pewno jest bardzo zgrany i zrobił naprawdę fajny wynik. E, Ja chcę po prostu tam pojechać i pokazać, że mogę być taką wartością dodaną tego zespołu, że mogę coś wnieść jeszcze jakościowo i no po to tam jadę.